Demokracja z przymiotnikami źle mi się kojarzy, chociaż oczywiście istnieje takie pojęcie jak demokracja liberalna. W zasadzie wydawałoby się, że jest ona najbardziej sprawdzonym systemem w wielu krajach, ale co chwilę ostatnie, ostatnie miesiące właściwie dowodzą nam, że no, na przykład w Stanach Zjednoczonych może wygrać dziwny człowiek, no i on i zostanie wybrany jak najbardziej demokratycznie, czyli Donald Trump. Wszystko polega na tym, że żyjemy w czasach tabloidów, żyjemy w czasach takich, nikt już nie czeka na pogłębione analizy. Wszystko jest powierzchowne, takie wszystko opiera się na memach, na prostych hasłach i prości ludzie kupują te proste hasła. Nie wierzcie tabloidom, nie wierzcie gazetom, które, portalom, które tylko potrafią obrażać i krzyczeć. Warto czasem poświęcić trochę czasu, poczytać jakieś bardziej dogłębne analizy, co się na świecie dzieje, co się, jakie, jakie zmiany się dokonują. Dzisiaj oczywiście łatwo jest kogoś opluć. Dzisiaj doszliśmy do absurdu demokracji. Właściwie każdy może być dziennikarzem, bez wykształcenia, bez wiedzy. Każdy może bezwiednie powtarzać wszystkie slogany, które się pojawiają w, w mediach, w internecie. Internet jest wielkim śmietnikiem, jest wielkim e, pozytywnym medium, ale także e, posiada swoje plusy i minusy, posiada e, wielkie, niesie ze sobą wielkie e, zagrożenie. Oczywiście internet jest demokratyczny do bólu, bo to znaczy, że tam każdy może coś umieścić. Ale czy każdy, to znaczy, że dobrze, że wszystko, co jest tam napisane, to znaczy, że wszystko jest tam prawdą. Internet jest także strasznie manipulowany. Lajki można kupić, poparcie w internecie można kupić, hejt można kupić, poparcie można kupić, hejt można kupić. I teraz pytanie, co jest autentyczne, a co jest oszukane. No właśnie. I tu trzeba włączyć system myślenia. Jeżeli będziecie myśleć, jeżeli będziecie interesować się chociaż trochę polityką w swoim życiu, to w czasie, kiedy będą wybory, demokratyczne wybory, mam nadzieję, że zagłosujecie odpowiedzialnie. O to chodzi, żeby głosować odpowiedzialnie, nie głosować na populistów, nie głosować na tych, którzy za dużo obiecują. Ci, którzy za dużo obiecują, ci, którzy dużo mówią o Polsce, prawdopodobnie chcą was okraść, prawdopodobnie po prostu Polska służy im tylko jako parawan do ich brudnych interesów, do tego, żeby zrobić sobie dobrze, a nie wam dobrze. Zresztą, cóż, no, życie na, z taką pewną odpowiedzialnością jest trudne i codziennie musimy dokonywać jakichś wyborów, codziennie musimy, e, nie tylko podczas tych wyborów politycznych, ale codziennie musimy się sprawdzać. Na tym polega też życie we współczesnym świecie. E, Obyśmy wszyscy wybierali dobrze, czyli mądrze i przemyślanie. Jeżeli wierzysz, że jakiś tam facet, który obiecuje ci wszystko, na pewno będzie sprawował odpowiedzialne rządy, okej, nie ma sprawy, głos.